Okej, także siemaneczko wszystkim, z tej strony ProteX, witam serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale Shakes Fidget. Dzisiaj jesteśmy sobie na Berku i mamy w planach, myślę, że dość ciekawą rzecz. A mianowicie mamy event Expa i event klepsydr. I dzisiaj sprawdzimy sobie, ile, słuchajcie, klepsydr jesteśmy w stanie wyfarmić za 100 grzybków w gabinecie magii. Na początek jeszcze, zanim zaczniemy, to oczywiście przypominam o łapeczce w górę pod materiałem. Słuchajcie, zachęcam naprawdę wszystkich do oceniania filmu, nawet jak mnie nie lubicie czy coś, to zachęcam do zostawienia tej łapki nawet w dół, bo chciałem po prostu zrobić test, jak to będzie, jak każdy, kto ogląda filmik, go oceni, jaka to będzie aktywność, także zachęcam do zostawienia tej łapki. No i po drugie oczywiście zachęcam do subskrypcji kanału, jeżeli jeszcze tego nie robicie, koniecznie. A dla chętnych polecam też opcję wsparcia kanału. No i dobra, to chyba wszystko, co miałem do powiedzenia z ogłoszeń, a teraz myślę, że możemy już sobie lecieć z naszym tutaj bereczkiem. Minął rok serwera, nawet ponad rok serwera już jest, słuchajcie, parę dni po tym roku serwera, nawet tydzień, także tak to się prezentuje, 416 poziom. Jeżeli chodzi o topkę, to najwyższy to jest 437 poziom, <laughs> także w rok taki poziom, no naprawdę, naprawdę ładny wynik. No tutaj topki nie będę dokładnie komentował, sobie sami możecie tą topeczkę zobaczyć, jak ona wygląda. Ja tutaj się nie będę na tym rozwodził i przejdziemy sobie od razu do meritum odcinka, bo myślę, że to Was ciekawi dość. Dobra, walnijmy sobie jeszcze kogoś na ręce szybciutko. Super, aweczki oczywiście trochę ruszyłem, ale tutaj niewiele jeszcze. No i dobra, to co? Mamy 822 klepsydry. Zaraz sobie sprawdzimy, ile jesteśmy w stanie tych klepsydr tutaj dostać. Także co? Od razu sorry za myszkę, ale no wiem, że ona będzie tutaj dość głośno w tle, także sorki za to. Mamy jakiegoś epika, ale oczywiście to nam nie jest potrzebne. Aha, i jeszcze jedna ważna informacja, dwie nieśmiertelki kupię, czyli będzie 30 grzybków trochę mniej na te klepsydry. Można tak powiedzieć. Ok, mamy dwie nieśmiertelki, tyle mi na razie wystarczy, jeżeli o nie chodzi. No i dobra, no i teraz szukamy już tylko i wyłącznie. Mieliśmy 235 grzybków, także do 135 grzybków sobie rolujemy i szukamy tych klepsydr. 822 klepsydry na początek. Także zaraz sprawdzimy, ile tych klepsydr łącznie jesteśmy w stanie dostać. Dobra, tu jakieś potki.
Fajna sprawa. Będę chyba kupował tylko te małe potki, jeżeli chodzi o przekupywanie, bo tutaj to już dużo golda się traci, no a te małe to jeszcze można, także tak to będzie wyglądało. Dobra, jeżeli o to chodzi, to mamy pierwszą setkę klepsydr, także fajnie, już jakiś tam zapasik powoli się tworzy. Dobra, już nieśmiertelek już nie biorę, tak jak mówiłem, już te nieśmiertelki sobie zostawiam. Ok. Potka na wytrzymałość, spoko i dobra. No już trochę grzybków poszło, niestety. Trochę grzybków poszło, a na razie tych klepsydr jest niewiele. Nie wiem, czy nie zmniejszyli ich ilości trochę. No ale zobaczymy. Zobaczymy. Potki trzeba trochę przedłużyć, także tak to wygląda. Ok, tutaj nawet dwa razy dało, niestety tylko po dyszce. No fajnie by było dostać tych setek dużo, bo te setki dają jednak najwięcej. Są najbardziej tutaj opłacalne do kupowania. Także mam nadzieję, że będzie ich jak najwięcej. Dobra, no dyszka to malutko na razie. No i mamy jeszcze z 30 grzybków. Znowu dyszka. No coś mało tych klepsydr dzisiaj leci. Chyba zmniejszyli ich ilość, wam powiem szczerze, bo ostatnio na evencie bardzo dużo ich... A, to jest <laughs> potka na zręczność, nieważne. Bardzo dużo ich leciało na ostatnim evencie miesiąc temu. A teraz leci ich dość stosunkowo niewiele. Także tak to wygląda. Znowu tylko 10, szkoda. No bo to jednak dość niewiele. Nawet Epic poleciał za golda. Także oczywiście go sobie weźmiemy. Od razu do WC możemy w sumie wrzucić. Właśnie, mamy dzisiaj od razu jeszcze WC do spłukania. 23 aura. Także to sobie poleci do rozmontowania chyba. Chociaż tu jest w sumie lepsze, to możemy wymienić. Tutaj też nawet jest lepsze, ale tu są punkty życia. I tu też są punkty życia. Dobra, damy to wojownikowi. Przyda mu się. No gemika na razie mu nie wrzucę. Później to będzie wrzucane wszystko, jak już kopalnię podbiję. Dobra, to co? Myślę, to WC sobie tutaj zrobimy. Myk. Ulala, jest broń nawet, ale widzę, że dużo gorsza od mojej. W sensie broń jest lepsza, ale rozrzut dużo gorszy, także no będzie oczywiście do WC ta broń. Tu sobie jeszcze możemy łuk rozmontować, bo jakiś mamy w zapasiku. No i dobra, lecimy dalej z rolowaniem. Mamy jeszcze z 15 grzybków, także zobaczymy, czy coś się więcej uda. No na razie to biednie wygląda. Na razie wygląda to bardzo biednie. Ok, mamy setkę, wreszcie jakaś setka się trafiła. To jest na plus. O, tu jakaś dyszka.
Fajna sprawa. No i kolejna setka, super, dobra, coś zaczęło dawać wreszcie. Wiecie co, ja może trochę więcej poroluję, zobaczymy. Tak, żeby wiecie, żeby było takie legitne 100 grzybków, a nie, że 70, bo dwie nieśmiertelki kupowałem. Żeby dla testu było idealnie za 100 grzybków. Także polecimy chyba do 105 grzybków, tak myślę. Także jeszcze trochę poroluję, wiecie. Troszeczkę zmiana planów, ale to myślę, że będzie warte. A no i żadna nieśmiertelka za golda niestety nie poleciała. Jak na tyle rolów to też jest dość, dość słabo. Z jedna powinna polecieć, no ale trudno. Żyjemy jakoś. Dobra, no coś to się nie chce trafić za bardzo. Coś to się nie chce trafiać. Jest 10 klepsydr, ale to malutko na razie. Chociaż sobie potki fajnie przedłużę. O, nie, już myślałem, że za golda. Ale oczywiście, że nie. Dobra, mamy. Mamy także fajnie. Tutaj oczywiście nic ciekawego. Tutaj tak samo. Dobra. Wytrzymałość. Ta wytrzymałość też mi się przyda na pewno. Bo tutaj siłam na długo, a wytrzymałość nie za bardzo. Także. Dobra, ostatnie słuchajcie 8 grzybków. Ostatnie 8 grzybków. Lecimy i no jakby jeszcze jedna seteczka poleciała, to myślę, że już by był dobry wynik, a tak to lipa trochę, powiem szczerze. Jeżeli nie poleci już żadna. Dobra, no jest dyszka jeszcze na koniec i uwaga, ostatni roll. No i nie ma nic, nie ma nic ciekawego. Dobra, jeszcze 5, jeszcze 5. Do seteczki zjedziemy sobie, żeby nie było. No ale nie chce się to trafiać, nie chce się to trafiać, jak sami widzicie. Także co? Mamy 100 grzybków za nami, nawet lekko ponad 100 grzybków. I mamy z 822 klepsydr 1272. No także trochę tych klepsydr udało nam się zdobyć, więc ja jestem w miarę zadowolony, ale mogło być to więcej za 100 grzybków zdecydowanie. No ale jeżeli ktoś chce sobie przedłużyć potki, to ten weekend jest do tego po prostu idealny, nie ma lepszego weekendu, także no naprawdę 300 grzybków myślę, że jak się wrzuci w ten gabinet magii, to ma się na pół roku z głowy, jeżeli chodzi o klepsydry, jeżeli chodzi o potki, także zachęcam do rolowania gabinetów w ten event. No i co, walniemy sobie tornadko, tak jeszcze dla sportu tak zwanego. No niestety się nie udało, szczerze myślałem, że wyjdzie, ale niestety.
No i dobra, to co? Mamy chyba cel odcinka zrealizowany. Jeżeli chodzi o gildię, no to tak tutaj to wygląda. Wszyscy bardzo ładnie się rozwijają, wszyscy aktywnie grają, jestem zadowolony z gildyjki jak najbardziej, także fajnie. No tą pięciogłową hydrę mamy, wczoraj już nam zostawało i po 19%, także ona jest do zrobienia. Jakby parę osób się postarało tutaj z tym pupilem, ci co nie mają na 400, to tam lekko podnieśli sobie i ta hydra byłaby do zrobienia. No ale tak to na ten moment wygląda niestety, że niektórzy jej nie mają. Oczywiście no wiem, że niektórzy grają free to play też i nie mają tutaj na inwestycje w takie rzeczy, ale no ale przydałoby się jednak tą piątą głowę zbijać, żeby mieć tą szóstą. Szósta głowa to już naprawdę ładny expik, także tak to wygląda, jeżeli chodzi o hydrę. Tutaj o pozycji już mówiłem. Ja levelowo jestem około 50 pozycji, jak i statowo. Tutaj możemy się porównać do Berka 140. No jak widzicie statystyki, ja mam tutaj dużo lepsze, tym bardziej, że mam jeszcze 5 miliardów golda zapasu w statystyki władować. Także no myślę, że te statystyki by się wyrównały i byłbym tak samo mocny jak Berek z top 40. Jeżeli chodzi o gildię, to już mówiłem, trzymamy ładnie się tego top 3 i nie odpuszczamy. Dzisiaj atak na szatan, więc troszeczkę tej czci też odrobimy, więc fajnie. No i co? Twierdzę, to wiadomo, ranking kompletnie nie mający znaczenia. W pupilach siedzę w tym top 100 sobie różnie, skaczę od właśnie takiej 90 pozycji do nawet czasem do top 30 wchodzę, ale to rzadko, raczej tutaj koło tego top 50, także tak to wygląda. No i podziemia to wiadomo, tutaj nie mam co się za bardzo rozwodzić na tym etapie gry. No dobra, to chyba o topkę, jeżeli chodzi o topkę, to chyba wszystko. Tutaj ja sobie już rozpocznę jakąś misję. Na tym koncie idę pod golda od 410 poziomu, czyli już 6 poziomów, ale teraz idę wyjątkowo na expa, bo jest weekend expa, więc tego expika sobie jeszcze na nim tutaj zgarniam, bo uważam, że warto, także tak to wygląda. Jeszcze tak dodam, że jeżeli chodzi o arenę, to prezentuje się na ten sposób. Pytaliście mnie pod ostatnim materiałem, żebym tą arenkę pokazywał, także tak ona wygląda. Myślę, że no jak na free to play mogła być lepsza, na pewno mogła być lepsza. Tutaj na pewno potwory przydałyby się jeszcze ozłocone i spieszone, no ale tutaj ta arenka jest mocno zaniedbana, jeżeli chodzi o to konto. Powinienem w nią zainwestować i bardzo możliwe, że w następnej promce to trochę zrobię. Także tak, to tyle jeżeli chodzi o arenkę. No i możemy sobie jeszcze kółkiem zakręcić te 20 razy.
Dobra, mam jakieś rękawice od razu na początku. To sobie wywalimy. Ogólnie ta nowa tutaj grafika monetek jest, myślę, że całkiem spoko. Mi osobiście się podoba. Możecie napisać, co o niej sądzicie w komentarzu. Dla mnie nie jest jakaś super, nie jest też jakaś słaba. Taki neutralny mam do niej stosunek. Ale tych itemów daje nam dzisiaj strasznie dużo. Dobra, to co? Kółeczko zakręcone. Dobra, to chyba tyle, jeżeli chodzi o ten serwer. Ja Wam dziękuję serdecznie za oglądanie tego materiału. Jeszcze raz przypominam o łapeczce w górę. Na koniec, żebyście ocenili ten film. No i co? Dzisiaj był odcinek z Teddyjkiem nagrywany do milionerów, także pewnie za jakiś czas się ukaże. Nie wiem dokładnie kiedy ten odcinek wstawię, nie wiem, kiedy odcinek z Teddyjkiem wstawię. Ale co, wyczekujcie, no i trzymajcie się i do następnego.